Witam wszystkich serdecznie. U mnie zaczyna się trzeci sezon grzewczy z pompą Panasonica szesnastokilowatową T-Cup. A mianowicie musi ona ogrzać dwieście czterdzieści metrów kwadratowych w kaloryferach. Na razie wciąż jeden klimakonwektor. Planujemy w przyszłości jeszcze dwa. Yy, dom ocieplony. Dy-, powiem Wam, że dużą robotę zrobiły nowe drzwi. Ogromną. Zawsze chłodem ciągło przez te stare drewniane i to dawało ogromne chłodzenie w domu. Teraz to jest duża różnica, bardzo duża różnica. I zobaczycie, że ten październik był świetny, ale jak wiemy, on był też ciepły i mogłem grzać jak na podłogówce. Teraz grzałem tak, że trz-, z krzywą grzewczą cały czas trzydzieści stopni. A jak były te zimniejsze s-, dni, to miałem nastawiony harmonogram, gdzie wykorzystywałem fotowoltaikę i od ósmej do piętnastej grzało czterdzieści stopni na kaloryfery, bo wtedy mieliśmy to prawie że za darmo, bo fotowoltaika nam to fajnie uzupełniała, bo październik też był bardzo słoneczny, co zrobię drugi filmik i Wam pokażę, jak to wyglądała ta produkcja w październiku. Jeszcze z takich danych to pompa ma bufor trzystulitrowy i trzystulitrowy zbiornik na wodę bieżącą, który też był podgrzewany i też zobaczycie, ile to zużyło.
I tak, tu mamy taką pierwszą ciekawostkę. Od dwa tysiące dziewiętnastego ta pompa działa, ile razy się włączyła i wyłączyła i całkowity czas działania sprężarki w naszej pompie. Szkoda, że nie ma miesięcznej takich danych. I tu mamy w październiku dwieście dwadzieścia sześć kilowatogodzin ta pompa nam połknęła na dogrzewanie domu i wody bieżącej. Na dogrzewanie domu wyszło dwieście jeden kilowatogodzin dokładnie. Oczywiście to jest tylko miernik tej pompy. Nie wiemy, jakie jest przekłamanie, a na pewno trochę jest. E, na dogrzewanie wody bieżącej dwadzieścia cztery kilowatogodziny ta pompa potrzebowała. I zaraz zobaczymy, ile ta pompa by potrzebowała ogólnie energii na to wszystko, czyli ponad tysiąc kilowatogodzin. Czyli bo było dość ciepło i grzaliśmy niskotemperaturowo, dlatego wskaźnik C O P aż cztery przecinek sześć wyszedł nam w październiku. No to bardzo przyzwoicie jak na tą pompę, bo przeważnie się kołysze około trzech. No i tyle. Dziękuję Wam za ten krótki filmik. Porównajcie sobie, jak u Was to wyszło.